Siemanko!
Siemanko!
Witajcie w kolejnym odcinku Do Dzieła, tym razem w nieco w zimowym klimacie. Mamy trochę tutaj dwóch zamienników dla naszych stałych gości, za Klamera i Arciego, którzy siedzą z gorączką i nie mogą dosięgnąć pilota. Mamy w zastępstwie Kolbę, który będzie zastępował kogo?
Klamera!
Arciego,
Nie.
Czego?
a on z tego tytułu, że jest wysoki, to będzie zastępował Klamera. W każdym bądź razie jest sonda, gdzie możecie głosować na kategorie, z których my wylosujemy 5. Stok ładnie oddaje skoki, więc my zjedziemy dzisiaj też ze stoku. Kto dalej zajedzie, ten wybiera kategorię. A teraz pójdziemy i wybierzemy sobie po jednej rzeczy. Uhu! 3 po 3. <laughs> Wygrał, czyli zjeżdżasz pierwszy. <laughs>
Zjeżdżam ostatni!
Czemu zawsze kolba?
O kurde, jak blisko! Zaliczamy do połowy, bo spadł ze swojego tego. Grawitacja! Na Harry'ego Pottera!
Jest dalej, dojechałem na razie najdalej!
Bezpieczeństwo najpierw!
Dobra, zakończyliśmy nasze zimowe igrzyska olimpijskie. Folia bąbelkowa zajechała najdalej z pół obrotu.
Ale niedużo.
Więc jako pierwszy wybiera sobie kategorię. Zobaczymy na stronie, co tutaj macie.
Wygrany sztaba bierze niesamowitą metamorfozę.
Drugi, no oczywiście nasz gość specjalny, czyli Wiking z Norwegii.
Słuchajcie, tak. Klasyczny karton, zawsze daje radę, pamiętajcie, nie wydziwiajcie.
Klasyczny. Żyło to.
Ja wybieram sobie, moi drodzy, ciekawy gadżet.
Ciekawy gadżet, no ciekawy. Ja wybieram sobie rzeczy bez wiercenia. Niech pojedziemy coś. Wiercić nie lubię, więc...
Teraz ja. No to w takim razie co? Zmiana wystroju.
Mój wynik był iście emerytowski.
Dałeś nam po prostu fory.
Jak emeryt się wywalił.
Dla seniora. Dla seniora.
No, dla seniora.
Bo zjechałem jak emeryt, to dla seniora.
Pasuje.
<laughs> To co? Okrzyk i jedziemy do dzieła!
I do dzieła!
Zwykłe dywany swoje lata świetności mają już dawno za sobą. Jednak można je ciekawie wykorzystać i sprawić, aby zaskoczyły Waszych znajomych. A więc czas na prawdziwą zbrodnię. Na początku proszę znajomego delikwenta o zajęcie martwej pozycji na wykładzinie. Kiedy pozycja już będzie satysfakcjonująca, odrysowuję ułożenie ciała za pomocą kredy. Następnie całość dokładnie wycinam nożyczkami. Z racji tego, że Castorama oferuje usługę obszywania wykładzin i dywanów, polecam Wam z niej skorzystać. Gotowe dzieło pozostało rozłożyć na podłodze i finito.
W taki oto sposób otrzymałem super gadżet, który w szczególności przypadnie do gustu miłośnikom filmów i seriali kryminalnych. Dlatego bierzcie się do roboty i spróbujcie wykonać coś podobnego sami.
Tym razem to ja wybrałem sobie coś prostego i szybkiego. Będzie to naprawdę łatwa zmiana wyglądu zwykłych paneli podłogowych. Zaczynajmy! Do wykonania takiej metamorfozy będę potrzebował szmatkę, rozcieńczalnik uniwersalny, białą farbę w sprayu i dodatkowo możecie użyć lakieru do parkietów. Na początku dokładnie czyszczę podłogę, którą będę malował. Następnie pokrywam ją cienką warstwą farby w sprayu. Kiedy farba lekko przeschnie, nawilżam szmatkę rozcieńczalnikiem uniwersalnym i ścieram powierzchnię w taki sposób, aby farba pozostała w rowkach. Jak widzicie, panele wyglądają całkiem inaczej, a cała procedura jest naprawdę bardzo prosta. Pamiętajcie, że używając rozpuszczalnika musicie to robić w dobrze wentylowanym pomieszczeniu. Na koniec dodam, że całość możecie pokryć lakierem do parkietów. Ja tego nie zrobiłem, a wy zdecydujcie, czy chcecie. Powodzenia!
Lubię tworzyć różnego rodzaju rzeczy przy pomocy dosłownie jednego urządzenia. Mając dzisiaj do dyspozycji jedynie wyrzynarkę, pokażę Wam, jak zrobić panelową dekorację. Będę potrzebował dekoracyjne panele, drewnianą sklejkę, kantówkę oraz mocny klej montażowy. Pracę rozpoczynam od nałożenia kleju na sklejkę i przyklejenia do niej paneli podłogowych. Kiedy klej podeschnie, szkicuję dowolny wzór. Ja wybrałem szachowego skoczka. Teraz przy pomocy wyrzynarki wycinam wyznaczony kształt, a z tyłu przyklejam kawałek kantówki, dzięki czemu figurka będzie stabilnie stała. Tym sposobem panelowa dekoracja jest już gotowa. Oczywiście zawsze możecie zrezygnować z montowania kantówki z tyłu i całość zawiesić po prostu na ścianie. W ten sposób wypełnicie puste miejsce.
Panele podłogowe to wspaniały materiał, który możemy wykorzystać nie tylko do wykończenia podłogi. Jeżeli po remoncie zostało Wam kilka sztuk, to dziś zobaczycie, jak zrobić z nich podkładki pod talerze. Do tego sposobu będę potrzebował szerokich paneli, czarnej farby w sprayu, lakieru bezbarwnego oraz wzornika. Na początku odcinam zamki od paneli, po czym tnę je na duże kwadraty. Następnie przy pomocy wzornika oraz czarnej farby maluję na płytkach ciekawy wzór. Kiedy farba wyschnie, pozostało całość pokryć bezbarwnym lakierem w sprayu i gotowe. Zaletą tego sposobu jest to, że takie podkładki możemy stworzyć sobie dosłownie w 10 minut, a przy tym otrzymamy ciekawą, a zarazem użyteczną ozdobę naszej jadalni. Wykonajcie je sami.
Spodziewaliście się pewnie tutaj klamera, ale niestety przy tworzeniu tego projektu zaskoczyła go choroba. Jak widzicie, piwnica jest często niewykorzystywana, dlatego postanowiliśmy zrobić z niej ciekawe miejsce nagrań przy wykorzystaniu paneli, ale nie będziemy ich kładli na podłogę. Oglądajcie. Do mojego projektu będę potrzebował jedynie paneli i kleju montażowego. Na początku uprzednio wyrównaną powierzchnię oczyszczam z kurzu. Teraz nakładam na nią klej i przyklejam panele. Te, które dochodzą do rogów czy końca ściany, trzeba odpowiednio dociąć. Pamiętajcie, że nie jest to prosta zabawa, tak jak składanie klocków Lego, więc warto wziąć sobie kogoś do pomocy. Po złożeniu wszystkiego całą powierzchnię ponownie czyszczę. Jak widzicie, wystarczyło kilka paneli, parę osób do pomocy i miejsce do nagrań, które na pewno zobaczycie w naszych odcinkach, jest już gotowe.
Tak właśnie prezentują się nasze pomysły na podłogi. Wiemy, że są niestandardowe, ale właśnie o to chodziło. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału Castorama Polska, sprawdźcie koniecznie ich gazetkę, no i oczywiście wciągnijcie afterki z tego odcinka. Do zobaczenia.